Witajcie w następnej degustacji. Tym razem w miarę lokalny dla mnie browar S czterdzieści trzy z Durham <clears throat> i porter bałtycki. E, Rorsch, Rorschach. Coś w tym stylu. Nie wiem dokładnie, jak to się czyta, <clears throat> ale na pewno jesteście obeznani z taką metodą testu psychologicznego opartą na plamach atramentu. Bo to on to wymyślił. E, porter ma osiem przecinek jeden procent alkoholu. W składzie są tak: chmiele Columbus, słody pilzneński, monachijski, Special X, <clears throat> jasny czekoladowy, praż-, yy, prażony, a jeszcze jest jako drożdże podany e, niemiecki lagerowy. No i dobra. No. Nie wiem, że tak powiem, co inspirowało ich do tego, żeby tak nazwać piwo. Hmm, ale może chcieli się dowiedzieć, jak ma się bałtycki, bałtycki porter <clears throat> do tradycyjnego angielskiego risa. W końcu porter bałtycki powstał jako imitacja, <clears throat> podróbka właśnie e, e, imperialnego stoutu, z tym, że z wykorzystaniem właśnie drożdży lagerowych. E, <clears throat> to nie jest dokładnie to samo, ale w miarę podobne. I czy widzicie różnicę? Tak? Co wam się wydaje, że, że widzicie? Może tak, może nie, nie wiem. Dobrze, to przejdźmy do piwa, które jest bardzo ciemnobrązowe, nieprzejrzyste. E, niewielka piana bardzo szybko opadła. Aromat jest palony, naprawdę palony. Niewielka owocowość, leciutka czekolada. Dużo tutaj w aromacie nie ma niestety. Tylko dużo paloności. No ale zobaczmy, jak będzie w smaku. Wasze zdrowie.
Hmm, bardzo przyjemny. Troszkę kwaskowości, taka czek-, yy, jest czekolada, ale bardziej jest kawowy. E, nie ma aż takiej paloności jak w aromacie. Jest bardziej kawowy, czekoladowy, taka ciemna czekolada z odrobiną takiej kwaskowości. E, później jest taki dosyć czysty, lagierowy profil. I dalej są nutki takie kwaskowe, owocowe, e, suszone owoce. Jest przyjemnie. Jest naprawdę przyjemnie. O, teraz weszło rozgrzewanie w przełyku, chociaż y, smaku alkoholu na pewno i, i w aromacie, i w, i, i w, w smaku nie ma. Jest tylko to rozgrzewanie i ono jest delikatne, przyjemne. Hmm, bardzo dobry. Bardzo dobry. <clears throat> Bardzo fajnie się go pije. Takie niskie do średniego nasycenie. Jest naprawdę przyjemnie. Ale dopiero drugi łyk daje <clears throat> taki naprawdę duże uderzenie mocnej kawy i ciemnej czekolady. Mm, tego jest masa. Naprawdę bardzo dużo. E, także pierwszy łyk jest taki bardziej delikatny, a teraz jak to się rozbudowało. Mm. Super, superaśne piwo. E, bardzo fajnie się pije. E, w miarę delikatne, ale te smaki są naprawdę, naprawdę porządne. Jeszcze jakby tak było w aromacie, to już by było super. <clears throat> Niemniej jednak jest bardzo dobrze. Lekka kwaskowość, trochę owocowości. To balansuje troszkę tą e, <clears throat> gorzką kawę i czekoladę. E, jest przyjemnie, jest naprawdę przyjemnie. Jeśli chodzi o goryczkę jako taką, no to ona jest minimalna. <clears throat> Troszkę paloności jest. E, no i, i tyle tak naprawdę. E, kawa, czekolada gorzka. To jest. Bardzo fajnie się to piwo pije. Naprawdę przyjemne. Myślę, że jest to e, dobry egzemplarz, e, dobre przedstawienie e, portera bałtyckiego, szczególnie na Wyspach Brytyjskich.
Gdzie ten styl nie jest popularny w ogóle. Mm, naprawdę bardzo dobra. Chyba warto spróbować, jeżeli tylko można. Chociaż jak ostatnio jak wchodziłem na ich stronę, to akurat tego piwa już nie było. <clears throat> No ale jest takie dobre, że może wrócą do niego. Mam taką nadzieję. Mam o, także nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Wasze zdrowie, cheers!